Jak mówiłem, beczka to mój styl życia.
Nie, Tomek.
O, jestem?
Ej, ty masz jakiegoś antyknoka. Ej, bo ty mnie w końcu z tego knoka zabijesz. Leć! Gdyby nie ta woda.
O, Tomek, Tomek, zostaw mnie.
No nie bij go.
Oluju. No,
Mogę tam do niego wbić, jak chcecie. On ma wszystko seta 4, czy?
nie ma.
Ej, on ma wszystko?
Nie ma.
To ja mogę tam wbić do niego. Ej, woda leci.
Ej, odpal to, odpal to.
Woda leci.
Ej, odpalcie to. Odpalcie to.
Nie, bo Tomka zabije.
Tomka nie zabije. Czekajcie. Odpalcie to, no kurde, odpal. Odpal to któryś. Goni mnie?
O kurde, jak wypieprzyło.
O kurde, o ram.
<laughs> Goni go TNT.
Jezu, ej, ja to na banie.
Co cię goli?
Jezu, ja zdedam.
Lol, kto mnie knoka?
Zdedam.
Ej, wiesz, że ty mi oddajesz jeszcze seta 4, czy?
Nie.
Ej, spokojnie.
Tak? Nie?
A? Ja?
Nie oddajesz?
Ale ja?
No.
Ale wirusku, proszę się nie denerwować.
Ej, no ogarnij. Ej, Tomek, ej, Tomek, Tomek.
Rozumiem, że jesteś easy peasy. <laughs> Jak poleciał.
Pierdzielę. Weź ogarnij dupę.
Trawniczku!
Ej, nie! <laughs> Ja nie chcę.
Jolo.
Mogę ci go dać, możesz zatrzymać sobie tego seta, jak mi dasz 3 koksy.
Nie wiem.
Bardzo tania oferta.
On mi dał, on mi wisi już 10.
Ta 10, no bo mi dałeś donata. Ktoś do mnie napisał, czekaj.
Leć.
Koledzy, fanatyk do mnie napisał. Chciał do mnie dzwonić. Ej, zakładasz tą gildię czy nie?
Ej, gdzie jest ten? Ale nie wiem gdzie.
No tutaj.
No tutaj, w takim grifie, nie?
No trochę pogrifowaliśmy, no. No nie denerwuj się.
W dupę jeża, idź mi stąd. Nie dodam cię, mnie będziesz.
Dobra, ogar. Ej, ty jesteś z piątej A?
Chyba nie?
Ty nie jesteś z Otwocka?
Nie.
A dobra, nieważne, bo masz podobnego do takiego typa. O, ty rudzielcu.
Ała.
Ale masz kaplicę.
<laughs>
Ej, mogę potem z tobą klatkę? Ale to potem, jak już gildię założymy.
Nie.
Czemu?
Nie dodam do gildii, nie dodam do gildii, wyrzucę się. Lol, tu gildia jest. Gildia tu jest. Ej, tu jest gildia Griff.
No wiem.
Nie wiem, weźcie, powiedzcie info.